Rosja na stałe rozmieści w obwodzie kaliningradzkim rakiety balistyczne Iskander, zdolne do przenoszenia głowic jądrowych i system obrony przeciwlotniczej S czterysta. Ma to być odpowiedź na wzmacnianie NATO w Europie Wschodniej i plany budowy tarczy antyrakietowej. Rosjanie uważają, że tarcza ma zneutralizować część uderzenia nuklearnego na Stany Zjednoczone i pozwolić Amerykanom zniszczyć Rosję. NATO i Stany Zjednoczone temu zaprzeczają. Rakiety Iskander o zasięgu do pięciuset kilometrów były już w Kaliningradzie, ale nigdy na stałe. Mogą razić cele na terytorium Polski. Z kolei S czterysta zapewnią ochronę przed samolotami i rakietami. Ich zasięg także obejmuje dużą część Polski. Rozmieszczenie tych systemów wzmocni obszar, który Rosja uważa za kluczowy dla swojej obrony i odstraszania NATO. Według rosyjskich komentatorów od dawna planowano rozmieszczenie obu systemów w obwodzie kaliningradzkim. Decyzja zapadła teraz z dwóch powodów. Po pierwsze, część rosyjskiego establishmentu jest zainteresowana stałym utrzymywaniem napięcia z U S A, co pozwala na lokowanie wielkich pieniędzy w przemyśle zbrojeniowym. Z drugiej strony Rosja podnosi stawkę przed objęciem urzędu przez nowego prezydenta Donalda Trumpa. Chce zobaczyć, na ile będzie zdecydowany i na jakie ustępstwa wobec Moskwy będzie gotowy. Czas pokaże, jak Trump zda rosyjski test z geopolityki.